Cześć wszystkim, z tej strony Maria i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Kochani, to już kolejny dzień reakcji na piosenki z polskich preselekcji dwa tysiące dwudziestego piątego. Za nami sześć takich filmów, pozostały jeszcze cztery. Oczywiście dwóch piosenek nie znamy, nie znamy w momencie tym, w którym nagrywam. Nie wydaje mi się, żebyśmy je poznali tak na dniach, tak jutro albo pojutrze, albo po pojutrze, zależy kiedy to oglądacie oczywiście. E, więc te dwie reakcje będą musiały poczekać, natomiast ja przychodzę dzisiaj z przedostatnią reakcją na ten moment, a będzie to Tynsky i Miracle. Tynsky był gościem, znaczy gościem, no ja w sumie omawiałam Tyńskiego, <laughs> nie że był Tynsky, ale omawiałam utwór Miracle już w pierwszym odcinku, czy to na Eurowizję. I tak, pewnie pomyślicie, no to po co jeszcze raz o tym rozmawiać? Ale słuchajcie, to jest inna wersja. Pojawiła się specjalna Eurovision version, czyli version, czemu ja cały czas mówię version? Version, czyli zrevampowana, jak my to mówimy w tym świecie eurowizyjnym, wersja utworu Miracle i właśnie ją dzisiaj sobie posłucham, bo uwaga, jeszcze jej nie słyszałam. Także jestem bardzo, bardzo ciekawa, co to będzie, jak zmieniła się ta piosenka, bo tą jakby pierwotną wersję znam bardzo dobrze, bo mam ją na swojej playliście, natomiast tą eurowizyjną jeszcze nie. No więc w takim razie zabieramy się za odsłuch. Tynsky Miracle Eurovision Version Version Official Visualizer. Let's go. W ogóle Tynsky jest bardzo młody, to jest w ogóle szok, że on ma dziewiętnaście czy dwadzieścia lat, a już ma takie głosicho, takie w ogóle emocje w sobie.
Losing my direction. I don't know which way is right.
Help but wonder.
Can't help but wonder.
Mm-hmm.
All these expectations make it harder to the and it pulls me under. I've been waiting for a sign. I've been looking all my life, always walking on a wire, but I don't wanna waste more time.
Faith in me.
So have faith in me, 'cause everybody wants a miracle. I'll take the leap, even though I'm not invincible. I'll face my fears through the years while holding on and hope.
Tu na pewno została wzmocniona warstwa instrumentalna tymi takimi ala wybuchami pod spodem. Nie wiem, co to jest, ale brzmi to bardzo ciekawie.
I'm getting closer,
Ej, fajne!
but I'm sick and tired of running
Jego głos jest niebiański po prostu. Z tego, co Konrad mówił, Konrad Szczęsny, juror, który był na castingach, to ponoć Tynsky jest absolutnie fantastyczny na scenie, więc czekam.
all my life, always walking on a wire, but I don't wanna waste more
O! Tego nie było. Jas!
So have faith in
O! Tak! Tego mi brakowało! Tego mi brakowało! O, jaram się! <laughs>
I'll face my fears through the years while holding on to hope. 'Cause everybody wants a miracle. I don't wanna keep on running. I don't wanna lose my mind. I just wanna have something to leave behind, leave behind.
Leave behind. Pięknie.
I don't wanna fight for nothing. I don't wanna waste more time. I just wanna have something to leave behind, leave behind, leave behind.
O, brawo! Jezu, super! O matko, jaram się, jaram się. Słuchajcie, no i to się nazywa dobra zmiana. Jestem bardzo, bardzo zadowolona z tej eurowizyjnej wersji, bo jak y, słuchałam pierwszy raz Miracle, to powiedziałam to. Utwór w całości, jeżeli chciałby jechać na Eurowizję, y, musiałby być troszeczkę zrewampowany, w sensie ta druga część. Jeżeli sobie odsłuchacie cały utwór, to będziecie wiedzieć, o co mi chodzi na pewno, ponieważ tak do tak siedemdziesiąt pięć procent super, później trochę już jest zbyt powtarzalnie. Tutaj ten utwór w wersji radiowej jest absolutnie cudowny, ale na Eurowizję trzeba by jeszcze tam walnąć mocniej, za przeproszeniem. No i tak właśnie się stało. E, Ten moment taki a cappella i później takie pierdolnięcie, <laughs> żeby brzydko tutaj nie mówić, walnięcie. E, bardzo mi się podoba. I to, tego potrzebowała ta piosenka, bo ona sama w sobie jest fajna i tak jak ja mówiłam, ona tak szła, szła i później trochę spadała, a teraz ona spada, ale znowu wybucha i jeszcze bardziej. Więc to jest to, czego mi potrzebowało. No jestem mega, mega przeszczęśliwa, słuchajcie, bardzo. Naprawdę w tym momencie czuję szczęście. Jeśli chodzi o polskie preselekcje, to uważam, że ta piosenka jest bardzo eurowizyjna i bardzo dobra i bardzo się cieszę przede wszystkim, że Tynsky będzie y, dawał się poznać publiczności, bo chłopak ma naprawdę talent, ma bardzo fajne utwory, jest na początku totalnie swojej drogi, więc też miejcie dla niego wyrozumiałość, jeżeli czasem może mu coś nie wyjdzie albo, albo nie wiem, no, no zdarza się naprawdę każdemu artyście, nawet Lady Gadze czy Beyoncé. Dziękujemy, Beyoncé. E, więc y, ja jestem mega szczęśliwa, że on tu jest, bo też Eurowizja jest po to, żeby odkrywać nowe talenty, młode talenty, żeby dawać im przestrzeń do promowania się. I właśnie to jest ten moment, że Tynsky, mam nadzieję, wypłynie y, dla tej publiczności, która go jeszcze nie znała, bo może nie słucha takiej muzyki albo jakoś się po prostu no nie dokopała. Patrząc na całą stawkę, która jest dużo mocniejsza niż wszystkim się mogło wydawać, e, nie sądzę, żeby Tynsky wygrał preselekcję, niestety. Mm, ale spoko, ja myślę, że to może być pierwszy krok do innych fajnych rzeczy dla niego, a może się dużo nauczy z tego doświadczenia. Na pewno się dużo nauczy, bo to jest ogrom pracy, wiecie. Może spróbuję za rok, dwa, trzy, też jest jeszcze bardzo młody. E, tak jak na przykład Sarah James, o której mówimy, że jeszcze ma czas, to Tynsky tak samo. Um, I na tle jakby stawki, która jest bardzo mocna i różnorodna, nie wiem za bardzo, jak Tynsky tu może wypaść. To zależy wszystko od wykonania na żywo, bo ja nie słyszałam za dużo jakby filmów, nie widziałam filmów, w których on śpiewa na żywo, więc też ciężko mi jakby sobie to trochę teraz zwizualizować, jakby to mogło wyglądać, jak to będzie, aczkolwiek ja myślę, że mm, jego wytwórnia y, zadba o to, żeby, żeby to było fajne. Um, no ale myślę, że to nie jest zwycięska piosenka preselekcji, a szkoda w sumie, bo też bym chciała zobaczyć taką fajną balladę z Polski, taką dosyć spokojną. Dawno nie było takiej. Zazwyczaj jak mamy balladę takie bardzo monumentalne, a to jest taka spokojniejsza ballada, która też ma swoich fanów na Eurowizji i w ogóle też jakby na Spotify, YouTube Music i innych platformach. Um, więc tak, wersja eurowizyjna super, Tynsky super. Um, wygrana raczej nie, ale myślę, że myślę, że Tynsky przekona do siebie widzów tak czy siak, a o to też chodzi w tym konkursie. No dobrze, moi drodzy, to była moja reakcja na nową wersję Miracle. Dzięki, że byliście ze mną i mam nadzieję do usłyszenia. No i oczywiście nie zapomnijcie subskrybować, komentować, lajkować albo nie lajkować i dajcie znać, co myślicie o utworze Miracle. Okej, do zobaczenia następnym razem. Bye!